Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z paczką, z takim zestawem Amazing Me, z kosmetykami dla nastolatek. Zobaczymy, jakie to są kosmetyki, jestem bardzo ciekawa, dlatego postanowiłam nagrać taki odcinek, bo pewnie Wy też jesteście ciekawi, co tam się kryje w środku. Pamiętajcie, łapce w górze, subskrypcji na dzwonku i przechodzimy do odcinka. Pamiętajcie, żebyście wbijali na moje social media, tutaj macie TikToka, amelcia oraz Instagram amelie kropka it. I dobra, może zacznijmy do otwarcia tej paczuszki. Pierwszy raz właśnie dostałam taką paczkę i nie wiem, co się w niej kryje. Zobaczymy, zobaczymy. Akurat będą takie małe prezenciki na moją rodzinę od razu. Dobra, otwieramy. Zobaczymy, co będzie w środku. Dobra, dam, dam, dam. Uuu, Uuu, co my tu mamy? Mam tutaj, dziękuję, twoje zamówienie rozpromieniło nam dzień. Mam nadzieję, że ta przesyłka rozświe- rozświetli twój. Uuu, ale super powitanie, takie wejście. I co mamy dalej? O, wskazówki, mam tutaj wskazówki. Jak czerpać ze świec najwięcej korzyści. Uuu, to mi się na pewno przyda. Mam tu wszystko rozpisane. Później sobie przeczytam. Dobra. Poskładamy ładnie. I co dalej? Mam jakąś karteczkę. D. Kimeli. O, właśnie zamówiłam taką roślinkę, zaraz wam pokażę. I tu mamy właśnie jak ją zrobić. Okej, zobaczymy. Dobra, no to może już otwieramy. Pomalutku. O, mamy tą roślinkę, tak? Nie, co to jest? <laughs> Nie patrzyłam się dobrze. O, dobra. No to ładnie zapakowane, patrzcie. Co jest w środku? Co to może być? Wow! To jest... Jaka ładna świeca! Ślicznie, patrzcie. Z jagodami, z wanilią i z zielonym jabłkiem. Wiecie, jak pięknie pachnie, naprawdę. Odkręcę wam ją. Prześlicznie pachnie. Kocham ten zapach, naprawdę. Taka mieszanka cudowna. Dobra, co dalej?
Dalej mamy balsam, poziomka, o! Do ust i nie tylko. Super. Patrzyłam właśnie na ten balsam ostatnio i na pewno mi się przyda. Dobra, otworzymy ten balsam. I oczywiście e, wszystkie te produkty są naturalne. O, mamy. Odkręcimy go. To już nie będę otwierać, ale taki kolor. Dobra, co mamy dalej? Zobaczymy. Dalej mamy surowe kakao, orzechy nerkowca, mięta. O, to ci do jedzenia. Chodakowskiej, ale super, patrzcie. Właśnie to są takie kulki czekoladowe dające energię. Super, <laughs> na pewno mi się przyda tak samo. Dobra, co następne? Uuu. Siedem życzeń po jednym na każdy dzień tygodnia. To są chyba maseczki. To mamy zestaw maseczek na każdy dzień tygodnia. Mamy perfekcyjny poniedziałek, sycący wtorek, energetyczna środa, satysfakcjonujący czwartek, czarujący piątek, olśniewająca sobota, kojąca niedziela. No nieźle maseczki, powiem ci. Powiem, <laughs> powiem wam. <laughs> Powiem ci, bo się tak przyzwyczaiłam, dobra. E, I mamy właśnie to drzewko teraz. Ostatnia rzecz. O, jest ta roślinka, patrzcie. Jeszcze żyje. <laughs> Dobra. Mam tu sznurek. To właśnie jest ten zestaw D I Y do zrobienia. Dobra. Jeszcze trzeba wyciągnąć. Bo jeszcze w środku. Dobra. Jeszcze trochę z tego. Jeszcze sznureczek. I tyle, dobra. Wszystko wyciągnęłam. Ogólnie no to zestaw mi się bardzo podoba. Mam tu świecę, właśnie balsam, wszystko z naturalnych produktów, nawet znalazło się coś do jedzenia. I to chodakowskiej. <laughs> Ja bardzo lubię chodakowską i y, taki zestaw jest co miesiąc, na przykład teraz zestaw marcowy, a za miesiąc będzie zestaw kwietniowy i tak ciągle. Na przykład później jest majowy zestaw, czerwcowy i tak dalej. I na pewno będę co miesiąc kupowała taki zestaw.
Bo bardzo mi się ten spodobał, już mówiłam. Te maseczki są szczególnie takie bardzo fajne. Takich nie miałam. Zobaczymy. Przekonują mnie jakoś. <laughs> I yy, teraz właśnie zrobię tą roślinkę. Di, jak się nazywa ta roślinka? Chmeli. Chmeli chyba tak się czyta. I do was zaraz wrócę, jak już zrobię tą roślinkę. Okej, skończyłam zrobić di fińskiej dekoracji. Znaczy w sumie jeszcze nie skończyłam, bo jeszcze muszę włożyć roślinkę. Dobra, delikatnie. O, dobra, jest. Bardzo fajnie się to prezentuje. I ogólnie teraz wam przeczytam ciekawostkę o tej roślinie. To roślina, która nie wykształciła systemu korzeniowego. Wodę oraz składniki pokarmowe wchłania liśćmi i właśnie ta właściwość czyni ją niesamowitym i niepowtarzalnym. Niepowtarzalną. Yy, oplątw nie sadzimy. W środowisku naturalnym żyją przyczepione do gałęzi drzew albo skał. My w naszych domach możemy z nim zrobić wszystko, z nimi zrobić wszystko, co nam tylko przyjdzie do głowy. Wyglądają ciekawie, zarówno na drewnianym stojaku, jak i w szklanym pojemniku. Oplątwy wystarczy spryskać dwa razy w tygodniu wodą. U, dwa razy w tygodniu wodą? Wystarczy. Zamiennie można robić yy, czterogodzinne kąpiele dwa razy w miesiącu. Też fajnie. Ważne jest, aby roślina została dobrze osuszona po kąpieli. Super ta roślina, pierwszy raz taką będę miała. Będzie super wyglądała w moim pokoju. Nie mogę się doczekać, jak urośnie. <laughs> Sobie ją przywiążę na karniszu. Będzie ładnie wyglądała. Super, ogólnie bardzo fajny jest ten zestaw. Yy, już nie mogę się, się doczekać, jak zapalę sobie świeczkę. Będzie tak ładnie pachnieć, naprawdę. Szkoda, że wy tego nie czujecie. E, oczywiście możecie kupić taką świeczkę. Bardzo ładnie pachnie. Więc yy, już nie mogę się doczekać kolejnego zestawu, który będzie w kwietniu. I oczywiście jeszcze następnych zestawów. Yy, link do tego sklepu macie w opisie, więc zapraszam. I ja już kończę ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwonek. Wpadajcie na moje socialne media, tutaj macie TikToka, amelcia kropka oraz Instagrama, amelie kropka yt. Pa, pa, do następnego odcinka.